Zbudowaliśmy i oddajemy w Państwa ręce narzędzie, pierwsze w Polsce narzędzie do samodzielnej analizy danych z rynku mieszkaniowego.
Mamy świadomość, jak istotne jest obecnie projektowanie rozwiązań w nurcie user-friendly. Dlatego też sama platforma to nie tylko agregat danych, ale przede wszystkim intuicyjne, estetyczne i interaktywne narzędzie, z którego bez problemu skorzysta każda zainteresowana osoba.
Jako wydawca największego w Polsce portalu prezentującego nowe mieszkania i domy, w naturalny sposób mamy dostęp do wiedzy na temat aktualnej oferty.